Dotyczy innej sprawy. To znaczy dzisiaj tą wystawą otwieramy jubileusz 25-lecia działalności tej galerii wystaw, Galerii Wystaw Poddasze. Ona została uruchomiona pierwszą wystawą w 2000 roku po otwarciu instytucji tutaj w tym ratuszu odnowionym wówczas i do tej pory zostało tutaj zaprezentowanych ponad 150 różnych wystaw fotograficznych, malarstwa, można by było wymieniać nazwiska. I to jest też godny, godny jubileusz. Natomiast w tym roku obchodzimy w Zakliczynie bardzo ważny jubileusz, jubileusz 700-lecia istnienia działalności parafii pod wezwaniem świętego Idziego Opata. W związku z tym traktujemy tą wystawę jako jeden z elementów wielu tych obchodów jubileuszowych. I to, drodzy Państwo, tyle tytułem wstępu. Jeszcze w formie takiego ja mam inaczej niż ksiądz dziekan czy ksiądz wikary, tam ogłoszenia parafialne są po mszy i po tym wszystkim, jak Państwo już idą do domu. Jeszcze takie małe ogłoszenie, ponieważ patrzę tutaj, widzę Towarzystwo Miłośników Ziemi Zakliczyńskiej w osobie Marii. Pamiętajcie, że 24 już niedługo będzie tutaj premiera filmu Gaj Sprawiedliwych w sali Spytka Jordana na dole. Zapraszam, poświęcona tym osobom, które ratowały Żydów. 24 marca też data nieprzypadkowa. I teraz przejdziemy, jeśli Państwo pozwolą, ponieważ jak widzicie bardzo skracam tą moją wypowiedź, żeby Państwa nie męczyć, do tego, co jest sednem tego spotkania, czyli do wystawy. Drodzy Państwo, Państwo przeczytacie i Państwo doskonale znacie i szanujecie autora tej wystawy, bo inaczej nie byłoby Was tylu na tej wystawie. Ale ja sobie pozwolę kilka dosłownie słów powiedzieć na temat tej wystawy. Jeśli my chodzimy sobie do kościoła, do swojej parafii, no to idziemy do kościoła, wchodzimy i widzimy ten kościół z dołu. I wtedy, kiedy Stanisław Kusiak, który tutaj zawsze przygotowuje wystawy, i ksiądz Marcin ze mną nie chciał rozmawiać i słusznie, tylko ze Stanisławem, bo on się na tym zna.
W związku z tym zainstalowali tą wystawę tak jak trzeba. Więc jak już mogłem sobie w spokoju zobaczyć, to pomyślałem sobie w ten sposób, że to jest to inne spojrzenie. Czyli to jest spojrzenie takie, jakie Pan Bóg widzi nasze świątynie tutaj na dole. I tego chciałem księdzu Marcinowi bardzo pogratulować. Tego oka. Wiem o tym od taty, że ta pasja, czyli to powołanie do fotografii przyszło wraz z kapłaństwem. Ja się po cichu pytałem taty, czy jak był mały taki dzieciak i jeszcze nie był kapłanem, prawda, nie głosił kazań, w ogóle nie był taki wybitny, czy od razu tam pytał, tato, zamiast samochodu, to kup mi pan porządny aparat, nie? Mniej więcej takiej wartości jak samochód twój, którym dojeżdżasz do urzędu gminy. Nie, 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 nie. To dopiero to długie powołanie przyszło wraz z kapłaństwem. Drodzy Państwo, wystawa będzie czynna miesiąc w okresie takim nieprzypadkowym. I jest taka zasada przy otwarciu tej wystawy, bo tutaj pali się do mikrofonu pan burmistrz, ksiądz dziekan i wszyscy inni. Bardzo was przepraszam, ale zasady wernisaży są takie, że po moim niezgrabnym wstępie mikrofon oddaję bohaterowi wystawy i to będzie otwarcie, a później po otwarciu państwo wybitni powiecie, co o tym sądzicie, bo sądzicie znakomicie i w zupełnie inny sposób niż ja to przedstawiłem. Bardzo proszę.